Cześć, witam Was serdecznie. Niektórzy prosili mnie, aby pokazać Asterkę pod spodem. Nie mam teraz jak wjechać na żaden najazd, kanał, tym bardziej, czy podnośnik. A że jestem chory, no to nie będę się kładł na tą ziemię. Tylko tyle, co tam z dołu Wam pokażę. Ostatni raz Astra była konserwowana tak jakoś 2 lata temu. I zanim tutaj napiszecie swoje frustracje życiowe, wylejecie w komentarzach, że na rdze było barankiem malowane. No nie było na rdze. Wszelkie jakieś ogniska korozji były przeze mnie usunięte, wyszlifowane do świecącego metalu. Na to była malowana farba antykorozyjna i na to była warstwa bitumiczna. 2 lata temu to było robione. Czy wychodzi rdza? No, gdzieniegdzie wychodzi, co będzie widać na filmie, ale naprawdę jest tego niedużo. No i też przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę, że ten samochód ma 24 lata, kurwa, no to już ma trochę lat. I jest codziennie tak naprawdę używany, zima, sól. Codziennie ten samochód jest używany. Według licznika ma 341 tysięcy przebiegu, w praktyce pewnie 2 razy tyle. To jak na te lata i ten przebieg, to on według mnie jak nowy wygląda. No tak. W ostatnim filmie też opowiadałem o tam różnych naprawach, jakie robiłem w wymianach. No to był wydech też wymieniany, sobie przypomniałem. Też jest wydech nowy założony w tym samochodzie. No, po mojemu podłoga jest idealna, podłużnice też. Progi w miarę dobre, minimalnie na rantach wychodzi korozja, ale tych rantów nie zdążyłem oszlifować i ich zabezpieczyć, bo się trochę rozchorowałem i nie mogę się teraz kłaść na ziemię, bo no po prostu no choruję, tak, i nie mam jak się po prostu na ziemię położyć, żeby już coś pod spodem robić, to nagrywam tyle, co tam uklękłem i rękę wsadziłem pod spód, ale żeby to dobrze zrobić, trzeba by mi było mieć jakiś kanał, najazd, ewentualnie znowu na partyzanta się kłaść na ziemię. Ale mówię, nie będę się kładł, chyba że sobie wakacje kupię najazdy, wakacje takie metalowe i jakąś taką leżankę warsztatową sobie kupię i wtedy będę to robił. Także no także to wygląda spód, no nie rdzewieje. Jak na 24 lata to po mojemu trzyma się dobrze. Spod tego biteksu naprawdę no nic nie wychodzi, tak jak widzicie. A uwierzcie mi, po 2 latach by już na pewno wyszło. Jak po piaskowaniu warsztat da wam gwarancję 3 lata max na to, że to rdza nie wyjdzie, no to tym bardziej bez piaskowania to by już wyszło. Później pokażę troszeczkę bardziej szczegółowo tą podłużnicę, ale to zaraz. No dobra, tu jeszcze pokażę od tej strony, jak to wygląda. No wygląda dobrze, no.
No tu na ręciku progu jest minimalny nalot rudy, no ale to naprawdę jest minimalny i to przeze mnie czyszczone nie było. Podłużnica całkiem spoko. No. Tutaj to brązowe to nie jest rdza, tylko to jest po prostu błoto. I no muszę przejechać duży kawał drogi po polnej, żeby... No duży kawał, no przez podwórko muszę przejechać, gdzie jest błoto, woda, no to nie oczekujmy cudów. No także tak to wygląda. Stan tego podwozia co jakiś czas zobaczę, spojrzę, jak to wygląda, czy tam nic nie wychodzi. Ale też mówię, no trochę choruję i nie mam jak za bardzo tak no się kłaść pod samochód i oglądać. Tu coś minimalnie też wychodzi. No mówię, no samochód ma 24 lata, ale tak całkiem ostatni najgorszy, no to po mojemu to nie jest. No trochę musi być korozji. No, samochód ma 24 lata i no trochę będzie miał w tym wieku.